Pokojowy Nobel nie dla Trumpa, tylko dla wenezuelskiej opozycjonistki. Co na to amerykański prezydent?
The person who actually got the Nobel Prize called today, called me and said, I'm accepting this in honor of you because you really deserved it.
Pokój w strefie Gazy. Czy rzeczywiście ma szansę się utrzymać? No i dymisja Emmanuela Macrona. Co zrobi francuska głowa państwa w obliczu gigantycznego kryzysu politycznego i rezygnacji kolejnego premiera?
Macron w swoim bunkrze zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością. Może powoli zacząć wydawać rozkazy dywizjom, które nie istnieją.
I jeszcze, czy Madagaskarowi też udało się przeprowadzić rewolucję pokolenia Z, tak jak było w Nepalu?
Madagaskar jest niezatapialnym lotniskowcem blisko strategicznych przepływów wzdłuż południowej Afryki. W związku z powyższym czasami o takim kraju nie decyduje on sam, tylko jak na przykład w roku 1942 przy okazji inwazji na Madagaskar Anglicy zajęli kolonię państwa Vichy.
I na koniec jeszcze najstarszy prezydent świata, mający 92 lata, chce rządzić dalej i prawdopodobnie zostanie na kolejnych 8 lat, jak dożyje oczywiście. To jest Świat od zera, czyli podsumowujemy ten tydzień na świecie.